Ta W S K M zero sześć Z dwa jest z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku i przyjechała do nas na sprzedaż. No i teraz tak, stoi sobie jak widzicie w garażu, więc wyciągamy na zewnątrz, ponieważ dzisiaj pogoda idealna, nie za zimno, nie za ciepło, jak to mówią, w sam raz. Puszczamy sobie paliwko, no i co? Zapłon, próbujemy ją palić. Nie zgaśnie? Chyba nie! Pa, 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 pa. Zobaczcie, moi drodzy, jak ona jest pięknie wyremontowana. Przepiękny, wręcz można powiedzieć idealny motocykl. I teraz tak, dajcie znać, jakie według was jest rozwinięcie skrótu W S K. Wiejski sprzęt kaskaderski, wiejski skuter kaskaderski. Piszcie, jak u was się umówiło, a ja zrobię sobie krótką przejażdżkę po placu. O, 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 o. Albo i nie. Jak się zagrzała, to chodzi!